Najlepszym zawodnikiem dzisiejszego spotkania jest pan Dariusz Wróbel. Gratulujemy.
Pan Dariusz Wróbel, kapitan drużyny gości. Chciałem pogratulować przede wszystkim zwycięstwa, a z osobistego zdobycia tytułu najlepszego zawodnika wieczoru i zapytać się o parę sugestii z meczu.
No, przede wszystkim dziękuję bardzo. Mecz wydaje mi się, że stał dzisiaj na bardzo wysokim poziomie. Spotkały się trzecia i czwarta drużyna. Na szczęście wynik korzystny dla nas. Myślę, że było dużo akcji, dobrych akcji, gdzie zawodnicy pokazali wysoki poziom.
Tu jeszcze jedna taka rzecz. Pierwsza porażka Norberta Mnicha, którego pan właśnie pokonał. To jeszcze jedna, można powiedzieć, grunt do tego, żeby pogratulować. Co pan powie o tym meczu z Mnichem?
Przystąpiłem do tego meczu bardzo zmotywowany, chciałem wygrać. No i udało się, no jestem bardzo szczęśliwy. Nie pomyślałbym, że dzisiaj uda mi się wygrać z Norbertem. Udało się, jestem bardzo szczęśliwy, mogę dzisiaj świętować. <laughs>
W tej chwili praktycznie można powiedzieć, że trzecie miejsce macie. Kujakowice są czwarte. Już wiele się nie może zmienić. Jak uważa pan, kto wygra ligę?
Ciężko mi jest powiedzieć. Jeszcze możemy zająć tak naprawdę drugie miejsce, gdybyśmy wygrali w Nysie. Sprawa jest otwarta. Jeżeli wygramy, no to wtedy, jeżeli wygramy 6-4, to wtedy liczą się małe punkty, a jeżeli wygramy 7-3, zajmujemy wtedy drugie miejsce. Myślę, że to jest dobry wynik. Wydaje mi się, że no, faworytem jest Bytom raczej i tutaj już raczej chyba mi się wydaje, że nic się nie zmieni, chociaż Nysa jeszcze ma szansę, jeżeli wygra u siebie z Bytomem.
Jakie plany na przyszłość?
Jeszcze nie mam planów. Na razie jest jeszcze ten sezon, trzeba dograć, ewentualnie później można rozmawiać, także na razie jeszcze nie mam jakichś planów.
To jeszcze raz gratuluję, dziękuję, życzę szczęśliwej drogi powrotnej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Panie Grzesiu, czwarte miejsce w lidze, trzeci mecz z rzędu przegrany. Jakie refleksje?
Ciężko powiedzieć, <laughs> co się z nami stało. Podejrzewam, że już chyba troszkę jesteśmy zmęczeni sezonem. No i po prostu chyba takie wyniki. No, wyjątkowo dzisiaj nawet Norbert swój pierwszy mecz przegrał, gdzie zawsze był postrzegany, że zrobi te dwa punkty. No niestety, no ale każdemu może się zdarzyć.
W tym sezonie można powiedzieć, że czołówka bardzo wzmocniła drugi stół. W każdej drużynie, która przynajmniej w Kujakowicach występowała, jest o wiele mocniejsza ta pozycja na stole drugim jak w ubiegłym sezonie. Czy zgodzi się pan z tym?
Tak, porównując ten sezon do ubiegłego, no na pewno teraz cała ósemka ogólnie jest chyba Mocniejsza. W tamtym roku były gdzieś 2-3 zespoły. Teraz z każdą drużyną z ósemki można przegrać, można wygrać, a mówię teraz czy pierwszy, czy drugi stół widać, że jest bardzo wysoki poziom.
Czy czwarte miejsce to sukces czy rozczarowanie?
Jakbym przed sezonem powiedział, powiedziałbym, że sukces, ale <laughs> z przebiegu całego sezonu można powiedzieć, że jednak malutkie rozczarowanie.
A mecze były przegrywane minimalnie. Nie było dużych porażek, były wiele remisów, chyba 3 czy 4. Także nie brakowało dużo.
Tak, było też parę meczy nawet w pierwszej rundzie, które zremisowaliśmy, które mogliśmy wygrać. No a teraz ostatnio no, wszystkie, które przegraliśmy, to po 6-4, czyli brakło tego jednego punkcika.
Plany na następny sezon już?
Myślę, że najpierw <laughs> trzeba dokończyć ten, a później zobaczymy, jak będzie.
Przyjeżdża do nas prawdopodobnie lider. Jaki pan typuje wynik z Polonią Bytom?
Mam nadzieję, że ostatni mecz wygramy 6-4 i w dobrych humorach zakończymy sezon.
To miejmy nadzieję, życzymy wszystkiego dobrego i spotkajmy się po meczu z Polonią Bytom przy Bigosie.
Dziękuję.
Dziękuję.